Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie długo wyczekiwany filmik. Bardzo wiele osób bardzo często mnie prosiło o filmik z wyprawką dla naszej córeczki. I chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak tutaj zorganizowałam naszą sypialnię, ponieważ przez pierwsze 6 miesięcy mówią, że dziecko powinno spać w tym samym pokoju, także musiałam troszeczkę przesunąć meble tutaj w tym pokoju, w naszej sypialni i zorganizować mały kącik dla naszej malutkiej. I chciałabym Wam pokazać po prostu, co kupiłam. Ja, słuchajcie, też przez to przychodzę pierwszy raz i byłam naprawdę w kropce, <laughs> jeśli chodzi o zakup wielu rzeczy. Nie wiedziałam, co potrzeba, także doszukiwałam się na internecie i starałam się, no, tyle, co myślałam. Mówię, niektóre rzeczy niepotrzebnie na razie kupiłam, ale pokażę Wam wszystko, co kupiłam na początek. Podostawałam również dużo rzeczy, ale to Wam zaraz wszystko pokażę. Pokażę Wam najpierw, jak zorganizowałam tutaj wszystko, co właśnie zakupiłam i jeszcze Wam pokażę, co mam gdzieś tam u góry na szafie odłożone po prostu na późniejszy czas. Także może zacznę właśnie od tego, jak tutaj urządziłam pokój. Zacznę od pokazania Wam, tutaj jest moje łóżko w mojej sypialni, jak widać słońce pięknie świeci i musiałam tutaj wszystko właśnie przesunąć. Tutaj wstawiliśmy komodę dla dziecka. Tutaj jak widać mam taki koszyk, to jest taki koszyk jakby z kołyską, tutaj to się nazywa Moses Basket i tutaj wstawiłam łóżeczko, w którym właśnie ona na początku nie będzie spała. Także na początku mówią, właśnie kupiłam to po prostu ten Moses Basket, dlatego żeby go tutaj wstawić właśnie koło łóżka. Ja będę po tej stronie spać, zresztą zawsze śpię i będę miała po prostu łatwiejszy dostęp do sięgania do niej, żeby ją karmić, a później, no mówię, ona będzie już tutaj w łóżeczku, które na pewno później to łóżeczko wstawimy do jej pokoiku. To łóżeczko również ja z myślą kupowałam właśnie o tym, żeby ono się później można je przerobić, po prostu odstawić te boki i może być to łóżko po prostu dla dziecka. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale kupiłam łóżko również z... Pokażę Wam zaraz, tutaj będzie, jak to wygląda, że kładzie się po prostu taką deskę do przewijania, gdyż nie chciałam tego stolika do przewijania, bo stwierdziłam, że za dużo miejsca zajmie. I teraz tutaj mam jeszcze, to jest na razie jedno na drugim stoi, ale tu jest kosz po prostu na brudne rzeczy dla dziecka, gdyż chciałam to osobno prać. I tu jest kosz taki na pieluchy.
Ok, czyli zacznę od tego koszyka, który właśnie tutaj chciałam, mam taki plan po prostu, żeby wstawić, on tutaj, mówię, on jest trochę jak kołyska, muszę jeszcze tutaj, słuchajcie, jakoś to dograć po prostu z tym wszystkim, ale myślę, że będzie właśnie fajnie, bo jak będę spać tutaj, to nawet czy jak ona będzie mruczeć czy coś, mogę ją właśnie tutaj za stópkę chwycić czy coś i mówię, będę miała lepszy dostęp po prostu, żeby nie wstawać też do dziecka w nocy, żeby ją po prostu tutaj mieć koło siebie. I tutaj właśnie w tym dziecko śpi chyba przez jakieś, nie wiem, 2-3 miesiące mówią, a ja Wam powiem jeszcze, że dla mnie to jest dobre, bo ten koszyk się w ogóle wyciąga z tego, to jest taki stelaż i ja ogólnie też chciałam ten koszyk, bo na początku wiadomo, że dziecka będzie mi na pewno szkoda zostawić samego i nie będę chciała na pewno, będę chciała ją mieć przy sobie, że jak będę na przykład w drugim pokoju, będę coś robić, pracować na komputerze czy coś robić i ona będzie spać, to mówię, mogę ją po prostu delikatnie <laughs> przenieść w tym i nawet właśnie na tym stelażu postawić i ona będzie sobie po prostu ze mną w jednym pokoju, gdzie mówię, w opcji takiej jak łóżeczko same, to nie ma takiej opcji po prostu, żeby ją przenieść na początku. Także tak to wygląda. Ok, teraz tutaj czas pokazać Wam łóżeczko i powiem Wam tak, że łóżeczko właśnie kupiłam takie, które można później przemienić w łóżko takie dla dziecka, czyli to po prostu te części z boku, one odchodzą. I teraz Wam powiem tak, jaki błąd zrobiłam, znaczy błąd, no na pewno mi się przyda na przyszłość, bo chciałam właśnie kupić to, co tutaj widzicie naokoło, nie wiem jak to się po polsku nazywa, możecie tutaj mi podpowiedzieć, taki protektor, nie wiem jak to się nazywa, ochraniacz na łóżeczko. I kupiłam właśnie pościel do tego, gdzie pościel, dziecko, nie wiedziałam na początku, że dziecko pod pościelą właśnie nie śpi do pierwszego roku życia praktycznie. Ale no nic, przyda mi się, bo w tej chwili wyłożyłam tą pościel dlatego, że przykrywam po prostu to, co mam wyprane. Nie chcę, żeby mi się zakurzyło. Tak samo ten Moses Basket, ten koszyk trzymam na razie w takiej torbie, żeby to się po prostu wszystko nie zakurzyło, ponieważ wyprałam też i mówię, tutaj mam właśnie pod spodem mam kocyki, tutaj takie mam dwa kocyki, mam to wszystko przykryte, żeby się właśnie nie zakurzyło. Ok, tutaj mam super poduszkę do karmienia, która jest, to jest moja druga poduszka, bo już Wam jedną taką pokazywałam, gdzie tamtą mi przysłali i zamek się tutaj popsuł na górze i przysłali mi jeszcze jedną taką, także tamtą biorę do szpitala, tą będę miała do karmienia. Tutaj również do łóżeczka mam, powiem Wam tak, mam tutaj taki stelaż i to <laughs> widać z Polski przysłany i to jest, żeby zawiesić taki, ja nie wiem jak to się też nazywa, taki baldachim na łóżeczko.
No wiecie, taką, nie wiem, kurczę, jak to się nazywa. To mam na razie też tutaj schowane, dlatego nie chcę, żeby się zakurzyło. I tutaj to jest taka, no nie wiem, jak to się nazywa, kurczę, podpowiedzcie mi, bo <laughs> jestem w kropce po prostu na maksa. I tutaj masz też takie serduszka do zawieszenia. Nie wiem, czy to będzie przydatne, ale tak sobie myślałam, że jak ona już będzie w łóżeczku i na przykład to przez to, że jest właśnie w naszej sypialni, to myślałam, że właśnie, żeby ją tutaj osłonić trochę, na przykład jak będzie telewizor włączony, czy coś takiego, czy no nie wiem, cokolwiek, muchy nie będą latać, <laughs> nie wiem. Także to mam na razie tutaj, tego jeszcze nie zawieszaliśmy. Tutaj mam takie dodatkowe rzeczy, tutaj na razie w taki koszyk włożyłam wszystkie takie misie i takie tam rzeczy, które kupiliśmy, czy ona dostała właśnie je od pani z pracy. Tutaj dostałam od mojego kolegi Rogelio, żeby właśnie takie pierwsze pamiątki wrzucić, taką książeczkę. Mam tutaj również, co tutaj mam? Termometr. Dostałam, dziękuję od razu serdecznie, dziękuję Kasi, mojej widzce, która przekazała nam dość dużo rzeczy właśnie dla maleństwa i między innymi właśnie tutaj był ten termometr. Tutaj mam takie dla dziecka na rączki, to się zakłada i jak rusza rączkami, to to po prostu grzechocze. To mam jakiś gryzak też kupiliśmy, także na razie to mam tutaj. Kupiłam również, nie wiem czy potrzebnie, czy niepotrzebnie, kupiłam, może wy mi poradzicie, to jest protektor, ochraniacz taki na materac, to jest wodoodporny, dla dziecka właśnie do łóżeczka. Ale powiem Wam tak, że ja kupiłam również taki dla siebie i z myślą o tym, że jak mi wody pójdą, to po prostu nie zmarnuje się materac, ale spałam po tym dwie nocy i zaczęłam tak się pocić, gdzie ten po prostu jest taki, no ma być niby właśnie, że można oddychać, oddychający, ale powiem Wam, że dla mnie wszystko co sztuczne, to ja po prostu się pocę pod tym. I ze swojego zrezygnowałam, mówię trudno, co będzie, to będzie. I dla dziecka właśnie też się zastanawiam, czy go będę używać, bo nie wiem, też nie chcę sztucznego nic, nie chcę, żeby się maleństwo pociło. Tutaj mam jeszcze też nieotwartą matę do przebierania, taką, którą mogę ze sobą zabrać, czyli jak będę gdzieś no gdziekolwiek będę, to mogę to po prostu podłożyć pod dzieciątka tyłeczek. I tak właśnie wygląda nasze łóżeczko. A jeszcze bym zapomniała tutaj, mam właśnie, to jest to do zmieniania, ta deska do zmieniania, którą się kładzie właśnie na łóżeczko i ona wygląda tak, wygląda dość stabilnie i chyba bardziej stabilnie mi się wydawało, że niż te wszystkie do zmieniania takie stoliki. Tutaj również mam właśnie taką matę która również jest w folii. Na razie, jak widać, właśnie jest zakurzona i to na razie mam pod łóżeczkiem. I myślę, że to była taka dla nas przynajmniej była lepsza opcja, żeby właśnie dużo miejsca nie zajmowało jak na razie, ponieważ jest ona w naszej sypialni, nie chciałam osobnego stolika tutaj takiego do zmieniania kupować, dlatego to można po prostu ściągać. A będzie to też również blisko tutaj w pierwszej szufladzie, zaraz Wam pokażę, mam takie do zmieniania rzeczy, tak że będę mogła po prostu sięgnąć, nie będzie daleko. Ok, mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Tutaj jest pierwsza szuflada, w której mam, powiem Wam tak pokrótce, co tutaj mam. No może zacznę, tutaj są moje wkładki te laktacyjne. Teraz mam, dostałam również od Kasi, to są jakieś, no chyba do przecierania oczu, jakieś takie chusteczki. I tutaj mam również trzy smoczki, których nie wiem, czy będę używać, zobaczymy. One były w komplecie z Aventa. Następnie, może je wyciągnę na razie. Następnie tutaj mam kilka kosmetyków i mówię, chciałam, tutaj mam, na razie tylko mam tak kilka pieluch, które mam cały po prostu zestaw innych pieluch mam, zobaczycie gdzie zaraz na szafie u góry. A tutaj chcę mieć tylko takie podręczne, po prostu nie chcę tego wszystkiego na razie wyciągać. Tutaj mam chusteczki takie, słuchajcie, ja te chusteczki też dostałam, one były w jakiejś za free po prostu, w jakichś tam paczkach takich dla mam. A tutaj mam właśnie naturalne kosmetyki, to mam jakąś naturalną oliwkę z Weledy. Tutaj mam jakiś talk, który ja kiedyś chyba dla siebie kupiłam, to jest z Burt's Bees. Tutaj mam również taki szampon i do mycia dziecka. Właśnie oczywiście na początku nie można myć dziecka. I tutaj mam również z Green People Organic Babies, Baby Wash i Shampoo. Tutaj mam również takie, wiecie co, nie chcę używać Johnsona, w ogóle nie chcę używać, chcę używać naturalne kosmetyki, te mam po prostu zachowane tutaj, bo dostałam też tutaj w takich paczkach. To samo mam tutaj Baby Nappy Cream, czyli to jest na pupkę krem, a ja go nie chcę też używać, bo mam swój właśnie z tego również z Green People, z Organic Babies. Także będę chciała na pewno naturalne rzeczy używać. Tam dalej mam też również takie jakieś tam rzeczy, które od Kasi dostałam. I co teraz? Tak jak mówiłam, tutaj już mam pieluszki. Tutaj ostatnio kupiłam jakieś antybakteryjne takie do wycierania powierzchni jakichś, czyli nie wiem, czy na przykład jakąś tam matę mogę wytrzeć. Tutaj mam jeszcze też na razie tymczasowo mam do przechowywania mleka takie w lodówce, takie, jak one się nazywa, takie woreczki po prostu.
Następnie mam tutaj takie, mam płatki, może też do mycia właśnie dziecka. Tutaj z tyłu mam, to jest taka, nie wiem jak to się chyba po polsku się gruszka nazywa, do oczyszczania noska czy buzi dla dziecka. I mam również, zaraz wyciągnę, tutaj mam również termometr, który jest albo można mierzyć temperaturę właśnie w pokoju, albo można temperaturę wody Aventa. I co tutaj jeszcze mam? A tutaj mam taki zestaw, też kupiłam dla dziecka do obcinania właśnie pazurków, do czesania, ale tą szczotkę jeszcze będę musiała kupić, bo chcę z naturalnym włosiem. Także, ale mówię, to było w takim secie, dużo nie kosztowało, chyba 2 funty. I tutaj mam również, tutaj również od Kasi dostałam taki płytę właśnie, która pomaga dziecku zasnąć i tutaj mam jakieś inne informacje, także powiem Wam, tak jest właśnie, to mam w pierwszej szufladzie. Ok, to jest druga szuflada i tutaj chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja na razie mam wyciągnięte od 0 do 1, mamy naprawdę dość dużo rzeczy. Na początku kupowaliśmy, jeszcze dostawaliśmy <laughs> właśnie, więc mamy dość dużo rzeczy. Ja mam tutaj wszystkie te rzeczy są wyprane i to są od 0 do 1, czyli są na sam początek, czyli tutaj mamy maleńkie po prostu body i tutaj mam właśnie body, które są z krótkim rękawem, mamy aż tyle, plus kilka tych, które mamy spakowane właśnie w torbie szpitalnej. Następnie tutaj mam takie, albo mam bluzeczki takie z krótkim rękawkiem i tutaj jeszcze mamy taką sukienusię jakąś jakby. I tutaj mam takie zwykłe koszulki, body koszulki, a tutaj mam gatki, albo takie, albo z nóżkami właśnie. I to jest pierwsza szuflada. Kolejna szuflada, tutaj się nie patrzcie, tutaj mam swój, bo wiecie co, nie mam już teraz swojego stolika nocnego po prostu, więc musiałam kilka jakichś tam krem do rąk i takie rzeczy tutaj wrzucić. Tutaj mam, to są body z długim rękawem, ale bez gatków i ich mamy dosyć dużo, nie wiem jak myśmy, przepraszam Was za odgłosy, ale tak już jest ciepło, musiałam okno otworzyć. To jest Londyn i one są właśnie wszystkie wyprane, wyprasowane i co chciałam tylko tutaj powiedzieć, że jak ona właśnie podrośnie i będzie miała swój pokój, to kupimy taką szafę i na pewno tam wszystko będzie zorganizowane, będzie więcej, ale że na razie mamy ograniczone miejsce, to chciałam to tak jakoś zorganizować. Tutaj mam takie koszulki, o, coś takiego z długim rękawkiem, a tutaj mam body, śpioszki to są chyba, prawda? Nie wiem, jak to się mówi po polsku, to się nazywa sleep suits. I one są tutaj. Także to jest wszystko od 0 do 1, jeszcze raz powtórzę. Tutaj mam jeszcze takie waciki właśnie może do mycia dzieciątka na początku. Ok, także tutaj jest następna szuflada i tutaj mam malutkie skarpetuszki. Tutaj mam rajstopki również. Tam z tyłu tak sobie zorganizowałam. Tutaj mam jakieś, tutaj również mam właśnie od Kasi dostałam, tutaj są takie na główkę Chusty, tutaj mam takie dwie opaski na główkę, tutaj mam te czapeczki, wszystkie malutkie i to są te rękawiczki, nie drapki chyba, jak mówiliście, że się tak nazywa. A tutaj mam wszystkie buciki, jakie mamy na razie i one, zobaczcie, jakie śliczne dostałam od koleżanki z pracy. Tutaj te chyba w Primarku kupiliśmy, te od Wesleya mamy. Tutaj kiedyś się uparłam, że kupię jej małe trampki. Wesley stwierdził, że są dla chłopca, ja stwierdziłam, że mogą być dla dziewczynki też. <laughs> Co ja tutaj jeszcze mam? Tutaj mam śliniaczki. Tutaj mam czapeczki również i takie właśnie mówię, takie, to są takie grubsze czapeczki. Tutaj mam do smoczka taki jeden kupiłam, nie wiem jak to się nazywa też, takie coś do przyczepiania, żeby nie spadał. A tutaj mam, słuchajcie, do karmienia. Ja kupiłam sobie coś takiego, to jest taki do zakrywania się, jak się gdzieś jest, więc będę to pewnie ze sobą nosić, bo jak będę siedzieć w parku, nie chcę, kurczę, cyca <laughs> wyjmować, chociaż tutaj to jest bardzo normalne, ale nie wiem, może się kiedyś przyzwyczaję, zobaczymy. No i ostatnia tutaj szuflada, to tutaj mam pieluszki takie, wiadomo, do wycierania. Tutaj również mam takie do, takie jak pieluszki właśnie do wycierania dziecku buźki. I następnie mam, to jest wszystko, słuchajcie, wyprane, to wszystko przeszykowałam. Tutaj mam ręczniki i takie myjki dla dziecka, a tutaj mam jeszcze taką, o, są te śpiworki takie, w których dziecko będzie spało na początku. To wszystko jest wyprane i tutaj mam prześcieradła również do tego koszyka i do łóżeczka. Ok, tutaj mam ten śmietnik na pieluszki i musiałam się zastanowić na początku, jak to działa. <coughs> Przepraszam. Ale on niby ma jakoś zapobiegać, żeby to śmierdziało wszystko, czyli jakoś tam tutaj pieluszki zawija i no żeby było po prostu, żeby tego nie wyrzucać. Myślę, że to jest świetny pomysł. I tak, także tak to wygląda. Również kupiłam właśnie osobny kosz taki na pranie dla malutkiej, bo chcę jej rzeczy osobno prać. I tutaj właściwie mam do prania, to są od 0 do 3 wszystkie ciuszki, także będę je dzisiaj prać, bo akurat dzisiaj robię pranie. No i tak to właśnie wygląda, bo chcę właśnie wszystko osobno jej ciuszki prać. Także tutaj mam od 0 do 3, słuchajcie. Także jest cały kosz po prostu tego. Także te właśnie wypiorę, no bo może być duża, <laughs> bo może szybko rosnąć, więc chcę mieć je wyprane i gdzieś tam sobie właśnie je wszystko wyprane, wyprasowane odłożę. Ok, teraz Wam pokażę górę mojej szafy w drugim pokoju i tutaj mamy, może Wam pokażę odtąd. Tutaj mam torbę, która przyszła właśnie z wózkiem do zmieniania. Następnie tutaj mam, to też dostałam od mojej widzki Kasi. Tutaj jest taka mata dla dziecka, szeleszcząca i tam chyba coś tam jeszcze mam. Nie wiem, tutaj mam wkład do zmieniania tego Do tego, jak się nazywa, kosza na pieluszki. Następnie tutaj ostatnio kupiłam takie naturalne pieluszki, dostałam, zobaczę, wypróbuję oczywiście różne, jeszcze się na tym nie znam, ale zobaczymy, jak to będzie, także to jest dla maleństwa. Tutaj mam więcej takich pampersa, tych chusteczek, to Wesleya mama kupiła i tutaj również ona kupiła nam pieluszki. Tutaj są również pieluszki, to jest jedynka, to jest chyba dwójka. Tam w tym, z tyłu, w tym kartonie dużym, po tym koszu, mam właśnie posegregowane rzeczy dla dziecka, później od 3 do 6 miesięcy, od 6 do 9 i następnie tutaj mamy takie wibrujące siedzonko dla dziecka, to również tego nie chcę wyciągać na razie z tego. Tutaj mam w tych mam swoje kobiece sprawy, jak widać, i tutaj mamy sterylizator i odciągacz, ale tego też nie wyciągam na razie, z butelkami, gdyż na początku chcę karmić. Mówię, jak już dziecko będzie w domu, jeśli będzie taka potrzeba, to mogę to wyciągnąć szybciutko. Tutaj również mam więcej tych wkładek i tutaj Wesley kupił takie do noszenia, coś takiego, też nie wyciągam tego z kartonu, jak widzicie, mam to wszystko poukładane na razie jakoś, żeby to po prostu wyglądało, to wszystko jest na szafie i tak to wygląda. Ok, tutaj już nie będę wchodzić na krzesło, ale tutaj mam baby books. To są takie książki, które akurat ja dostałam od kolegi z pracy i też od Kasi dostałam taką jedną i jedną kupiłam. Jedna jest od 1 do od 0 do 5, drugie są tak na początek, inna jest taka w formie żurnalu, takiego dziennika. I myślę, że to jest bardzo fajna pamiątka, zaczęłam już wypełniać i no, ja uwielbiam takie kreatywne rzeczy, także na pewno zrobię taką książkę właśnie z pamiątkami dla dziecka. I tutaj dostałam również dużo książek od Kasi, mojej widzki, za co bardzo dziękuję. Tą chyba kupiłam, a tą dała mi akurat koleżanka, której ja kiedyś <laughs> dałam tą książkę, jak ona dziecko urodziła. I ona mi tą książkę teraz oddała, a to są właśnie reszta, to jest od Kasi. Ok, tutaj mam, już nie będę Wam pokazywać, wyciągać z kartonu. Tutaj w kartonie mam mój wózek i powiem Wam, że jak ten wózek złożę, jak ona się urodzi, bo nie chcę wcześniej, to mam siodełko do samochodu. On jest w takim kolorze właśnie szarym. Chciałam beżowy, ale później się stwierdziłam, że wiecie co, na pogodę naprawdę angielską nie ma co w ogóle świrować i <laughs> bo tutaj często pada właśnie, mówię już nie chodzi o lato, ale później będzie i mówię, będę miała ręce pełne roboty, to na pewno nie będę w stanie czyścić tego po prostu non-stop. Za każdym razem jak będę przechodzić, także tutaj w kartonie mam wózek, który przyszedł właściwie z Polski. Ok, moi drodzy, nie będę tutaj już wyciągać z tego z worka znowu. Tutaj mam wanienkę dla dziecka, która ma taką gąbkę w środku, nie wiem czy widzicie. I tutaj ma taką michę też do mycia, tutaj chyba pupki, a tutaj twarzy, żeby osobno tą wodę wlać. Także na początek mamy coś takiego, już nie będę tego po prostu wyciągać z opakowania.
Moi drodzy, tak to właśnie wygląda. To jest to chyba o niczym nie zapomniałam. Ach, jeszcze o jednej rzeczy. Zamówiłam również taką kamerę z takim, żeby obserwować po prostu dziecko. Motorola zamówiłam, ale tego jeszcze nie dostałam. Może Wam pokażę w następnym filmie, także zamówiłam to. I czy jeszcze coś zamówiłam? Chyba obecnie chyba nie. To już chyba było po prostu na początek, także to kupiłam po prostu na początek. Jeśli ktoś z Was ma jeszcze jakieś rady, co można nabyć dodatkowo, dajcie znać koniecznie. Ja się pewnie o tym sama <laughs> przekonam niedługo, czy kupiłam za dużo, czy będziemy jeszcze czegoś potrzebować. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Troszeczkę przydługi na pewno wyszedł. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, do zobaczenia.